Witam Was, kochani, bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj dwudziesty trzeci kwiecień, czyli środa. Dzisiejszy dzień, w którym obecna jest energia księżyca, którym obecna, czyli osiemnastka, dziewiątki, tak? A przede wszystkim jest to yy, klucz wcielenia dzisiejszego dnia to dwadzieścia siedem z dwudziestki trójki i czwórki. Energia dwudziestki siódemki, <clears throat> siedem i plus dwa to dziewięć, tak? To jest ta energia, która mówi o opiece duchowej. To jest ta energia, która mówi o odniesieniu się do duchowości, o szanowaniu siebie, tego, co robimy, tego, z czym wychodzimy do świata, dla świata. On, i teraz te dni w tym roku, tak, zwłaszcza kwietniowe, od stycznia tak się pewnie dzieje, może troszkę później, króluje, jak już teraz widać, to z ogromną po prostu intensywnością wyszła cała wiosna na niebiesko po prostu. Na różne odcienie niebieskiego. Jola przysłała mi też zdjęcie pewnego auta w kolorze takim, też to o ten kolor chodzi. Jeśli nie przekłamało, to tak. Czyli wszystko to, co jest taki ma nutę w sobie niebieskiego i szarości, przygaszone kolory, kolory właśnie z taką, ja akurat mam troszkę zupełnie inaczej, bo on wygląda lekko, jakby był takim kolorem pistacjowym, tak? Ale jednocześnie nie jest to taki seledyn intensywny. Jednocześnie ta nutka seledynu tam jest obecna, bo to są te energie, które mówią, że wydostałem się, mam szansę wyjść, mam szansę zaistnieć, mam szansę pokazać się tak zwanie światu, pokonałam, pokonałem pewnego rodzaju błędy, wyszłem spod czyjejś pięty, spod tego wszystkiego, co hamuje. Nie zawsze to, co nas hamuje i trzyma w pewnej przestrzeni życiowej, jest dla nas czymś niedobrym. Czasami to powstrzymuje nas. Ja wczoraj znalazłam swoją jedną ze starych medytacji, yy, niby zupełnie przypadkowo, ale jednocześnie jest to przepiękna tak zwana energia. Mówię, Boże, jak dobrze, że ja wcześniej nie wydałam tych medytacji, bo to są now-, nówki napisane, tylko jeszcze nie nagrane. Ja już teraz bym je, tylko taki mam demo, tak, tak demo to się nazywa, tak? I ja teraz bym je po prostu poprawiła i być może poprawię. Energia dzisiejszego dnia to jest ta energia, która mówi o tym, że jest to dzień właśnie z tą energią duchową, tą energią, która ciągnie do samotności albo do wyjścia. Jednocześnie eremita zawiera w sobie energię nie tyle samotności, chociaż niektórzy są sami i potra-, potrzebują po prostu tak zwanie dojść, jeżeli odczuwają tą samotność. Z mojego doświadczenia wieloletniej pracy wynika z tego, że nie mówię o chorobowych cechach, prawda, jakiejś depresji, kiedy ciężko jest wyjść, bo wtedy po prostu trzeba się leczyć, to nie jest naturalny tak zwany dzień, on może gorzej być odczuwany, ponieważ chcemy wyjść, coś nas ciągnie, ale jednocześnie nie damy rady.
Natomiast ogólnie jest to ten dzień eremita, on wie już, on wyjdzie do świata i nawet jeżeli nie chce się wyjść, w większości ludzie, kiedy mówią, że nie mogą wyjść do świata, do innych, oni wiedzą dlaczego, tak? Oni wiedzą, dlaczego nie chcą się spotkać z tą osobą, czy z tamtą osobą. Wtedy dobrze, kochani moi, jest czasami wyjść do parku, usiąść na ławeczce i być może wtedy, kiedy chcemy pobyć sami, podejdzie ktoś, kto przyniesie dla nas specjalną jakąś informację, troszeczkę inne zogniskowanie na świecie. I w każdej chwili będziecie mogli wstać, jeżeli wam coś znowu nie będzie odpowiadał, powiedzieć przepraszam, do widzenia, tak, muszę już iść. I nie ma tego obowiązku bycia z kimś, a jednocześnie można doświadczyć tego towarzystwa i krótkiego spotkania na tyle, ile nie chcecie, na tyle, ile chcecie, tak? O. I nie będzie to niczym w żaden sposób zobowiązujący. Natomiast ten, ta dwudziestka siódemka mówi właśnie o innym spojrzeniu na świat, o ciekawości świata, tak? O innej jakości odbierania tego, co jest dla nas rzeczywiste, tego, co jest dla nas pewną prawdą i tym, jaki zwłaszcza ponosimy za tę prawdę koszt, tak? O, jest to bardzo często karta artystów, tym bardziej, że gdzieś tutaj na pewno w tych numerkach, licząc, pojawiłaby się chyba siedemnastka, a może nie, ona wczoraj była. <clears throat> Natomiast to jest wszystko to, co mówi o tym, że muszę wiedzieć, po co to robię. Bardzo często też następny dzień, to co zauważyłam, kiedy czytamy, kiedy czytam tą numerologię, tak, dla Was troszeczkę tutaj tą energetykę dnia, jest jakimś odwołaniem do dnia poprzedniego i definiuje nas na dzień następny, czy też na następne dni. I tutaj generalnie jest to nadal dzień, kiedy wczoraj był taki bardzo mocny dzień, ten dwudziesty drugi kwiecień, tak, kiedy ta materia, kiedy to wszystko, na pewno jesteśmy dzisiaj nadal jeszcze pobudzeni, głowa nam po prostu gdzieś trzeszczy, a tu wszystko mówi, jeżeli nie chcesz wyjść, dzielić się z kimś, czy jeszcze dopiero układamy sobie w głowie, tak jakby to wszystko, co możemy, na co pozwala nam nasze życie, nasz świat, nasza przestrzeń, nasze umiejętności, tak? Być może niektórym został przyobiecany jakiś, jakaś maszyna albo narzędzie wczoraj jeszcze, tak? To dzisiaj będziecie chcieli spróbować wyjść. Uwaga, żeby dzisiaj tego po prostu yy, jakby dobrze wykorzystać i się nie zniechęcać przede wszystkim, tak? Żeby nadać temu jakiś sens, być tak spróbuję, ja nie muszę jeszcze dzisiaj, tak? Bo dzisiaj jest energia dwudziesty trzeci kwiecień, tak? Jest ta duchowa energia, ona nie jest tutaj materialna, żeby się nie zniechęcać. A kto to zrobi, ile to pracy tak jakby mnie kosztuje, kto to kupi, tak? Czy kto będzie tego potrzebował po prostu? A no wy, dla swojego lepszego samopoczucia, dla ułożenia się w pewnych umiejętnościach, dla zapoznania się też tak jakby z dorobkiem, z pomysłem, z pewnymi predyspozycjami. Chciałabym tutaj przypomnieć cudowny kanał, wam polecić, oglądam namiętnie, się nazywa Zwyczajna Kobieta, gdzie tam Marta opisuje, jak ten talent, który ona malowała, nie bez kozery też o tym mówi, zaraz odniosę się do tego koloru, gdzie ona malowała, będąc w ciąży, Żebym się tylko nie rozpłakała. <clears throat> Będąc w ciąży z córeczką swoją, tak, yy, najmłodszą, i po ileś godzin w nocy malowała. I potem sobie skojarzyła, dziewczynka dostała imię po babci, że jej babcia też kiedyś uczyła się w szkole plastycznej. To są takie cuda, kochani moi, właśnie. Wtedy, kiedy wydawało się, że nie ma czasu, nie ma możliwości, jej ten talent, tak jakby z tą energią, która przyszła do niej, tak, miała ją pod sercem, właśnie przekazała coś. Dzisiaj, wczoraj chyba dowiedziałam się, tak? Chyba tak, wczoraj chyba obejrzałam mm, y, jakiś filmik Marty i okazało się, że ona ma ogromną wadę wzroku. Tym bardziej jestem pełna podziwu. Jest to taka osoba, którą warto zapoznać się tak jakby z nią, popatrzeć takim okiem, nie utyskując, tak? Tylko powiedzieć, Boże, jak ta dziewczyna to robi, tak? Hmm? Mając tyle niby przeszkód na swojej drodze. No i dobrze, zobaczmy, słuchajcie, to są właśnie talenty, które przechodzą wtedy, kiedy się tego najmniej spodziewamy. No i zobaczmy, nie dajmy się tylko zniechęcić nadmiarem, bo dzisiaj ewidentnie dwudziestka trójka bardzo często jest energią takiego trochę zniechęcenia, takiego przepaplania wszystkiego, jak to robią kobiety, takiego swojego punktu po prostu tak zwanie widzenia, często wyobrażeń jakichś, tak jakby na ten, na te tematy. Więc wyciągnijmy energię dzisiejszego dnia poprzez karty Tarota. Królowa Mieczy odwrócona, anioł opiekun, ktoś, kto, czy temat jakiś, który być może nie będzie musiał się zarealizować w waszym życiu, ale dzisiaj jest czas, żeby poświęcić czemuś lub komuś dużo swojej uwagi, żeby stworzyć pewnego rodzaju tandem, czy jeżeli chcecie coś zrobić, skupić się w zasadzie na, na tym, nauczyć się być może z różnych źródeł, tak? Ale też Królowa Mieczowa odwrócona właśnie mówi o chęci podzielenia się, szukaniu wsparcia, dobrego słowa. Zważajcie dzisiaj na słowa, które wypowiadacie do innych ludzi, żeby nie podciąć im skrzydeł, bo to nie, nie będzie wtedy nic po prostu dobrego. Podziękujcie, z wdzięcznością podejdźcie do tych, którzy wam te skrzydła pomogą unieść, otrzepać, tak? I być może ich ciężar <laughs> przewala was na różne strony. Dzień wdzięczności. Energia dlaczego mieści się w dziesiątce kielichowej odwróconej. To jest też tak, że czasami w rodzinach, w rodach, czy ktoś ma masę pomysłów, masę różnych realizacji i zechce, i być może właśnie spotykając kogoś w tej ław-, na tej ławce w parku, tak, czy gdzieś podchodząc w jakąś po prostu jakby przestrzeń, czy oglądając jakiś pomysł, ktoś nam coś przekaże. Dostaniemy coś, co, co będziemy mogli tak jakby kontynuować. Coś, czym będziemy mogli się zająć, tak jakby ułożyć to. Może będzie łatwość, może będziecie gdzieś na jakimś, nie wiem, jarmarku, albo byliście w czasie przedświątecznym, to też kupiliście coś, czy przynieśliście coś do domu, co może przekazać i jest specyficzną, bardzo dobrą energią, którą wnieśliście tak jakby od innej rodziny, od innego domu.
Takim przedmiotom, które wnosicie właśnie do swojego domu, czy przynosicie, a były, stały gdzieś indziej, tak? Warto jest tak zwanie podziękować właścicielom, podziękować za tym, że tym wszystkim, kto, tak jakby twórcy też danego tak zwanie przedmiotu, dlatego że jest to ogromna energia wdzięczności. Te energie dzisiaj są tak bardzo ułożone, nie wiem, w materii, w pracy czyjejś, w pracy swojej, ale też w ogromnym mierze, jeśli my to chcemy zaabsorbować, zaabsorbować do swojego życia, to są te energie, to jest cały kwiecień, to będzie pewnie jeszcze, no na pewno do lata bardzo mocno, to są te energie wdzięczności, te energie szacunku, te energie podziękowania. Zobaczmy energię, która będzie wspierać dzisiejszy dzień. Pusta karta w tarocie, którą ja nazywam, to akurat nie jest wielość dobrego, to jest energia mistrza, to jest energia tego, że trzeba postąpić tak, jak należy. Czyli trzeba, być może ta duchowość dzisiaj obudzi w nas, że dostaliśmy coś, kupiliśmy coś, nie wychrzanimy tego, nie będziemy utyskiwać, nie będziemy martwić się, co my z tym zrobimy, tylko przyjmiemy to tak jakby jako swoje po prostu tak zwane mm, dziedzictwo. Jakże często czasami dzisiaj jest ten dzień, żeby jeżeli zobaczycie, że coś od kogoś dostaliście kiedyś, a to od babci, a to dziadków, ale żyją jeszcze i głupio wywalić, tak? Więc generalnie warto dzisiaj, bo czasami jest tak, że my po latach, o Jezu, dziękuję za to, o jak dobrze, to jest jakaś pamiątka, to jest czymś, to jest coś, co docenicie. Inaczej można powiedzieć tak, to jest dzień, kiedy niech wam do głowy nie przyjdzie <laughs> wyrzucić coś, tak? Pozbyć się czegoś, bo może się chociażby w najprostszej opcji okazać, że wyrzucicie coś, co jest dużo warte. Zobaczmy tą energię, na którą dzisiaj trzeba uważać, mieć się na baczności, która będzie kładła nam kłody pod nogi. Gwiazda odwrócona, tak? Czyli generalnie mówi się, kiedyś u nas na Podlasiu jest takie powiedzenie, smotrysz w knigu, widzisz figu, tak? O. Czy też to jest ta energia, to jest gwiazda w dół, w dół, tak? Kiedy widzimy coś i wtedy nadajemy wartość, chcemy, nie chcemy, albo nam się podoba, albo nie. I ona jest w tej opozycji. Czyli możemy nie rozpoznać tego, co jest dla nas najważniejsze. To jest ten mechanizm, który jest bardzo trudny dla nas ludzi do okiełznania. Jesteśmy skażeni przez socjotechniki, przez manipulacje, przez inżynierię społeczną, tak, że dzisiaj, kurczę, żeby nam nie wiadomo co, jakiś święty przyszedł, ten osioł pod drzwi przyszedł, któremu z ucha pieniążki się sypią, <laughs> tak, materia, to byśmy go tak wywalili najchętniej to jak najszybciej, tak, o. Nie skupili się na tym, co jest dobre. Także weźcie to po prostu pod uwagę, że dzisiaj może wam wleźć w oczy, do serca coś i tylko to, zobaczcie, kiedy ja tą energię duchową opisuję i układam w swoich, w swoich taliach, te wszystkie blotki zagospodarowuję, czy jest ta energia, która jest w tarocie, ona nie jest ujęta pierwszoplanowo. To są te wyższe wibracje, które mówią, jesteś mistrzem. Musisz umieć i wiedzieć, jak się zachować, docenić coś, tak? O. Czasami, i tu chciałam wam przypomnieć, kiedyś miałam taką przygodę ze swoją babcią, że babcia moja z dwa razy w życiu dawała mi swoje futro. W zasadzie miała te futerka dwóch, to był z karakułów, a drugi z jakiś kus czarny.
I te futro mi dawała, potem zabierała, dawała, zabierała. I te futro było gówno warte w sensie takim, jeśli chodzi o tam wielką po prostu jakby wartość na ten moment. Jednocześnie dla mnie było ważne, że to moja babcia dała mi te futro, tak? Potem na w jakiś <laughs> sposób tak się działo, że ona potrzebowała tego futra i zabierała. I w pewnym momencie już mi tego futra po prostu jakby nie oddała. Yy, I o ile nie samo futro, i wyobraźcie sobie, że w mieszkaniu, w którym mieszka teraz mój syn, odziedziczył je mój syn, w pewnym momencie tak zwanie teściowie przekazali mi klucze, moi byli teściowie przekazali dla mnie klucze w dniu moich, czy dzień przed moimi urodzinami. I cóż w tym domu znalazłam? Jeden kapeć mój, który zgubiłam wiele, wiele lat temu, jak Paweł był mały i nikt nie chciał wziąć czarnego futra z karakułów po babci. Pomijam to, że później widziałam duszę dziadka i wskazał mi miejsce, gdzie znalazłam jeszcze dwa, może niezbyt wiele wartych, a może wartych dwa złote pierścionki, które wszyscy po prostu jakby pominęli. A on mi je pokazał. Jeżeli znalazłam tam w tym miejscu, to znaczy, że dobrze widzę. Dobrze widziałam w tym momencie. To jest właśnie ten dzień, który mówi coś, coś, co nie ma wielkiej wartości, a ma tą wartość, która cię podbuduje, uczyni cię kimś wyjątkowym. Życzę wam tych wszystkich doznań. Proszę pamiętać, że w tej energetyce dnia czasami jest tak, że coś się doświadcza. My jesteśmy przygotowywani w tym, co przerabiamy ogólnie dzisiejszego dnia, na dni następne. Więc tak należy też te czytania moje odbierać. Kłaniam się pięknie. Życzę wam wszystkiego dobrego i do zobaczenia następnym razem. Mam nadzieję. Czyli jutro.